Uciekam od babki kanałem ściekowym w Robloxie. Granny multiplayer. Tak, w Robloxie. W dodatku, no. Niesamowite. Trzeba uciec. Chcę zrobić ending drzwi. Lecz czy, czy gra mi na to pozwoli? To nie mam pojęcia. Okej. O, jest wręch. Książki nie mam. Okidoki. Kurczę. Dobra, zostaw mnie, babciu. Część shotguna, okej. Czy tu coś będzie? O, jest specjalny klucz. Okej. Czy tu coś będzie? O, jest wheel crank. O. To dobrze. Tutaj pójdę, sprawdzę. O, proszę bardzo. Jak fajnie. I tu nic nie ma. Co ty masz? Co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest. Ale tu chyba nie chcę. O, jest też padlock code, ok. O, jak dużo rzeczy. Jeszcze Teddy. Ja pierdzielę. Bateria. Trzeba tu dać baterię do drzwi. Co teraz? Padlock code. Pod pięć. Tylko pepper spray. Specjalny klucz tutaj mogę użyć. I co tu na górze będzie? Mhm. Pająk, dobra, tu jest pająk. Dobra, siódemka.
Okej. Czy tu coś będzie? Melon, okej. Okej. To się układa wszystko fajnie. Nie. Nie! Babciu! Nie! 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 Ja pierdzielę. Aha, ktoś już tego użył. Ja pierdzielę, babcia jest mądra. Użyj tego! Melon pod trzy. Tu babcia wejdzie? Ja pierdzielę. No nieźle. Tego zebrać nie mogę. O, jest książka. Okej. I będzie spiderki, ponieważ ta tutaj babcia się czołga i wypluwa potem z buzi klucz. No. Grze nieźle, nieźle. Dobra, to jest niepotrzebne. To też. To chyba też. To jest steady, engine part. Ja robię ending drzwi. Czy tu może coś być interesującego? Hmm, hmm, hmm. Dawaj ten klucz. Staro babo. Ja... O jest, dała, dobra, wypluła go. Można go od razu by użyć. Coś jest? Ta, niepotrzebnego. Tutaj nic interesującego. Ja mam dwa... Tak, dwa? Nie. Mhm. Coś może być jeszcze? Tutaj pójdę. I chciałbym tego melona. Roić. Część shotguna. Kampiła się tu. Ja pierdzielę, babciu! Czy ten shotgun jest już cały zrobiony? Fajnie by było. Nie, brakuje jakiejś tam części. Dobra. To milkrank trzeba użyć. Oczywiście tutaj, co nie? I tutaj jest babka pająk.
Proszę bardzo. O, hammer, okej, to smerfastycznie. Czy coś tu jest? Tu nic nie ma. Dlaczego? Tutaj to mogę użyć. Nie! Ja pierdzielę! To na nią nie działa. I co? Odeszła sobie. Ale czy na dobre? Bo to jest pytanie. O, Playhouse key, okej. Czy tu też coś będzie? Nie. Pustka. Niestety, ale pustka. Może tu coś jest? Nie ma tu nic. O, a to co to? Screwdriver jest potrzebny. Zamykaj to. I teraz mi tu nie przyjdzie, co nie? Jaki numer? Chyba dwa. Ty, nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia. Nie. Jeszcze złe. Dobra, dobra, wyjdę stąd i upewnię się jaki numer. Bo nie mam pojęcia, co nie? Okej. Mam zawsze pepper spray. Ale on babci nie zabija. To co to? Część shotguna. Mam tu jakąś część shotguna? Nie mam. Ja pier... Melon zebrany. Dobra, hammer trzeba użyć. Proszę bardzo. I teraz na górę z tym. I Teddy. O, jest część shotguna, okej. Okej. O. Ja nie mam cutting pliersów. Ja pierdzielę.
Okej, dawaj, dawaj to. Ale jest część shotguna, okej. Więc jest git, git. Można odstrzelić babkę. Okej, już jest shotgun, okej. Okay. Dam go na dwójeczkę. Amunicja. I szukamy babci. Żeby uniemożliwić jej nas załatwianie przez półtorej minuty. Jest ona tu? Bo była tu. Bardzo długo tu. Okej, nie ma jej. Babciu! Ty chyba mi wszystko psujesz. Okej, Playhouse potrzebny. Dlaczego tu melona nie... Aha, bo to... Aha! Bo ktoś już to zrobił. No nieźle. Cogwheele są potrzebne. Oraz amunicja. Gdzie jest tu amunicja? O, proszę bardzo. Tu jest amunicja. I tu teraz wychodzę. O, tego jeszcze nikt nie otwierał. I tutaj trzeba trafić sobie w takie, takie coś. Chyba że ktoś już, ktoś już to zrobił. O, mięsko jest. Okej. Hammer. A wooden stick. Po co mi a wooden stick? Kurczę, ile itemów mam, ja pierdzielę. Okej. I tutaj to trzeba, to nie? Masz. Okej. Karma dla ptaka. Tylko gdzie ja mam to zanieść? Ty, gdzie? Nie wiem. Tu? Gdzieś? Tak, tu gdzieś. Rusty padlock key. I do czego mi ten rusty padlock key?
Co tam? I need a padlock key. No nieźle. Kurczę, co teraz muszę zrobić? Cutting pliers trzeba załatwić. Okej, nie ma babci. O, screwdriver. Dobra, to tyle dobrze. Wiem, gdzie to można użyć. Safe'ki, o kurczę, ten bacon ogarnia tą grę. Chain cutter. Czego mi to? Nie mam pojęcia. A wezmę se to w razie W. Tej babki zastrzelić nie można, to jest najgorsze. Naprawdę! Musiała mnie zjeść. Masz, pajączku. Rusty padlock key. A tu co jest? Wooden stick. Mhm. Widzę babcię. Oj, ją zastrzeliwuję. Ona gdzieś tu jest. Okej. Okej, zastrzelona. Co tu robi pułapka? Ja pierdzielę. Jak ona się tu dostała? No nie. Okej. Chain cutter. I co? I co tutaj jest? To. Wyszedłem! Wow, wyszedłem! Jak się patrzy babka! Wraz z tą. Ja pierdzielę. Uciekłem, a ja chciałem zrobić ending drzwi, no nieźle. The end. No nieźle. Jeśli odcineczek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, dać łapeczki w górę i widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!